Maćku, jesteśmy po meczu ćwierćfinałowym. Utah pokonuje Seattle. E, o tyle imponujące, że wczoraj pokonaliście Sacramento w pierwszej rundzie playoff, dzisiaj Seattle, czyli czwarty seed. Jak ciężko gra się takie mecze dzień po dniu?
E, ciężko, ciężko, ale była duża mobilizacja. Wszyscy przyszli przed meczem, była e, solidna rozgrzewka, dużo rzutów. E, no, czuć było w nogach na początku i potem w trakcie meczu też. E, może było widać, może nie. E, no ale daliśmy radę i myślę, że to też jest fajnie tak się sprawdzić dwa mecze e, dzień po dniu i to, tak jak mówisz, e, świetne drużyny. Dzisiaj dwa razy, znaczy dzisiaj nam się udało, wczoraj też ostro w obronie. Wydaje mi się, że, że to gdzieś tam był e, klucz do, do sukcesu. Nie?
Właśnie, mówisz o obronie, zatrzymaliście Seattle na czterdziestu chyba pięciu punktach ostatecznie, ale co ciekawe, żaden z zawodników Seattle nie rzucił nawet swojej średniej z sezonu. Jak byś ocenił tą obronę dzisiaj?
E, Tak, e, staraliśmy się grać e, twardo w obronie, przekazywać e, sobie ich, bo wiedzieliśmy, że będą zabiegać. Nomen omen pomogło nam wąskie, e, wąskie mm, boisko w obronie, chociaż w ataku też bardzo się męczyliśmy, wydaje mi się, tak jak oni. Nie było, nie było tam za dużo miejsca. E, No i tyle, twarda obrona i, i w końcu, w końcu żeśmy ich trochę wymęczyli, bo w drugiej połowie przestali trafiać, bo w pierwszej połowie, w pierwszej połowie mieliśmy wrażenie, że wszystko im wpada, ale cierpliwie graliśmy swoje i, i się udało.
Tak, oni długo byli na prowadzeniu, ostatnie jakieś osiem dwanaście minut to był wasz run punktowy i utrzymany do końca. Dobra, ostatnie pytanie, dzisiaj czternaście rzutów wolnych w twoim wykonaniu, czyli w zasadzie wyrównałeś tym swój rekord kariery w lidze trzy sześć plus. Czy to była część taktyki?
E, tak e, na to wychodzi. E, Z, z Kubą Gałeckim żeśmy ćwiczyli osobiste ułożenie ręki e, przed, e, przed meczem i opłaciło się.
Super, w takim razie dodam jeszcze, że jeśli chcecie wygrać mistrza, to trzeba znowu zagrać dzień, mecz po meczu, dzień po dniu, bo półfinał, finał poniedziałek, wtorek. W półfinale trafiacie na Denver. W takim razie ja Wam życzę powodzenia. Dzięki za dzisiaj.
Tak jest, dzięki.